Pułkownik Mike Sterling nie szedł, maszerował. Chociaż skręcał w lewą stronę, każdy jego krok zdradzał ból, który dręczył jego biodro, ból, który był nie do zniesienia. Jako człowiek starego pokolenia wiedział, jak radzić sobie z bólem, ale ten był inny. Z każdą chwilą bolało coraz bardziej, a mężczyzna w mundurze z wydatną szczęką, z oczami w kolorze burzowego oceanu miał ochotę po prostu zapaść się pod ziemię. Nie szedł po korytarzu szpitala Marynarki Wojennej w San Diego, maszerował. Zgrzytając zębami trzymał się stołu recepcyjnego, a jego palce zdradzały napięcie. Zauważył młodego marynarza za ladą, ledwie wychodzącego ze szkoły, który patrzył na niego z lekko zaskoczonym wzrokiem. Proszę o konsultację, burknął pułkownik z trudem przełamując ból. Ortopedia, natychmiast. Młody marynarz patrzył na niego, jakby miał wybuchnąć. Tak, sir. Proszę usiąść, zaraz sprawdzę dostępność lekarza. Sterling nie usiadł. Choć ból był nie do zniesienia, nie usiadł. Wiedział, że nie będzie czekał. Jego batalion miał za 3 tygodnie ruszyć na misję, a on nie miał czasu na czekanie. Próbował jeszcze chwilę wytrzymać, ale z każdą minutą bolało coraz bardziej. W końcu młody marynarz wrócił. Mamy dostęp do lekarza, proszę za mną. Sterling spojrzał na niego lekko zaciśniętą szczęką. Jego wzrok był pełen wściekłości. Czy mam spotkać jakiegoś specjalistę wojskowego? Nie, odparł marynarz trochę zmieszany. To pielęgniarka, Sarah Jenkins. Pułkownik uniósł brwi. W jego głosie nie było nawet odrobiny szacunku, jakby spodziewał się znaleźć tam kogoś zupełnie innego. To nie jest żaden wojskowy, to zwykła pielęgniarka cywilna. Młody marynarz tylko skinął głową. Zanim jednak zdążył dodać cokolwiek, Sara pojawiła się na horyzoncie. Była niska, niepozorna, z twarzą, która nosiła ślady wieku, z siwymi pasmami włosów, które walczyły z ciemnymi odcieniami brązu. Jej uniform był skromny, a na twarzy widniał lekki uśmiech. Jakoś niespodziewanie przypominała miłą nauczycielkę, a nie kogoś, kto miałby pomóc mu w bólu. Miał ją za jakąś niekompetentną osobę. Jak może ona poradzić sobie z kimś takim jak on? Pułkownik Sterling? Zapytała z ciepłym tonem. Prowadzę wstępną ocenę przed wizytą u chirurga. Mimo że wyglądała na zupełnie nieodpowiednią osobę do zajmowania się kimś takim jak on, widział w jej oczach pewność, która go nieco zaskoczyła. Ja nie mam czasu na takie zabawy, mruknął Sterling, jego głos był twardy jak stal.
Potrzebuję prawdziwego lekarza, nie jakiejś pielęgniarki. Znam się na sprawach wojskowych. Widziałem wystarczająco dużo na froncie, żeby wiedzieć, kiedy ktoś nie ma pojęcia o tym, co się dzieje. Sara spojrzała na niego spokojnie, bez żadnej oznaki niepokoju w oczach. Rozumiem, pułkowniku, powiedziała spokojnym głosem, ale proszę pamiętać, że ja też służyłam w wojsku. Wiem, co to znaczy żyć w ciągłym zagrożeniu i jak radzić sobie w ekstremalnych warunkach. Jej słowa nie zrobiły na nim większego wrażenia. Ostatnie, czego chciał, to rozmowa z cywilką, która nie miała pojęcia, co przeżywał wojskowy. Wstrzymał oddech, gdy poczuł, jak jego biodro zaczyna drętwieć, a ból przeszywa go przez całą długość ciała. Cóż, skoro nie mam wyboru, to chodźmy, burknął z trudem podnosząc nogę, starając się uniknąć większego dyskomfortu. Sara nie zareagowała na jego zniecierpliwienie, tylko poprowadziła go w stronę gabinetu. W korytarzu było cicho, tylko echo ich kroków odbijało się od pustych ścian. Sterling czuł, jak napięcie w nim rośnie, gdy wkrótce znaleźli się w jednym z gabinetów, gdzie Sara poprosiła go, by usiadł na stole do badania. Oparł się o ramię, a ona zaczęła przygotowywać zestaw do pierwszych oględzin. Proszę o chwilę spokoju, powiedziała, rozpinając rękawy. Przeprowadzę badanie, ale jeśli będzie pan zbyt spięty, nie będziemy w stanie nic zrobić. Sterling nie odpowiedział. Czuł, że nie ma już siły na dalszy opór. Patrzył na jej ręce, na jej gesty, które nie były delikatne, ale pełne pewności, jakby miała doświadczenie w radzeniu sobie z trudnymi przypadkami. Będziemy musieli sprawdzić, co dokładnie dzieje się w środku, dodała, patrząc na niego uważnie. Ból jest zbyt silny, by to ignorować, ale jeśli będzie pan czuł się niekomfortowo, proszę dać mi znać. Sterling skinął głową, choć wciąż nie był pewny, co tak naprawdę myśli o tej całej sytuacji. Czuł się zagubiony. W szpitalu wojskowym oczekiwał, że będzie to coś zupełnie innego. Zamiast tego miał przed sobą kobietę, której nie znał, a która wydawała się rozumieć więcej niż mogła, a jego zranione ego zaczynało powoli pękać pod wpływem jej pewności. Kiedy zaczęła podnosić rękaw, jego wzrok padł na jej przedramię. Chociaż nie miał zamiaru patrzeć, to dostrzegł coś, co przyciągnęło jego uwagę – tatuaż. Wzór był niejednoznaczny, ale natychmiast skojarzył go z czymś, co znał z przeszłości. Jakiś znak, znak przynależności. Jego serce zabiło mocniej. Co to jest? Zapytał, choć nie chciał tego robić. Sara spojrzała na niego z lekkim uśmiechem. To mój własny sposób na przypomnienie sobie, co naprawdę oznacza być wojskowym. Byłam w Falludży, pułkowniku, odpowiedziała z twardym tonem, patrząc na niego prosto w oczy. Widziałam, jak umierają ludzie. To mnie ukształtowało i właśnie dlatego jestem tu teraz, żeby pomóc. Sterling zamilkł.
Nie wiedział, co odpowiedzieć. Czuł się, jakby odkrywał zupełnie nową stronę tej pielęgniarki. Czuł, jak jego dystans do niej zaczyna topnieć. Mimo wszystko wciąż nie mógł uwierzyć, że ona była tu, by mu pomóc. Przejdźmy do rzeczy, pułkowniku, powiedziała, przerywając jego rozmyślania. Musimy się upewnić, że nie ma powikłań. To może być poważne. Proszę się zrelaksować, a ja zajmę się resztą. Sterling patrzył na nią wciąż zaskoczony. Po chwili wahania zgodził się na badanie. Może miała rację. Może nie był w stanie poradzić sobie z tym sam. Może w końcu ktoś mógł mu pomóc. Sara zaczęła ostrożnie badać jego biodro, jej dłonie pewnie przesuwały się po jego ciele, badając każdy fragment. Sterling czuł każdy ruch, ale starał się nie dawać po sobie znać. Jego myśli były nieco zamglone, ale ból nie ustępował. Sara poprosiła go, by leżał nieruchomo, a jej ton wskazywał, że miała pełną kontrolę nad sytuacją. Oparł się na rękach, starając się złapać oddech, gdy poczuł, jak coś w biodrze zaczyna się przesuwać. Jest coś, co powinno zostać sprawdzone, powiedziała cicho, wciąż skupiona na jego ciele, ale będę musiała wykonać więcej badań. Proszę zachować spokój, pułkowniku. To pomoże. Sterling skinął głową, choć jego ciało mówiło coś zupełnie innego. Ból nie ustępował, a jego zmęczenie narastało. Sara podała mu lek na uspokojenie, ale ona sama wydawała się nie poddawać żadnym wątpliwościom. Ona była tu, by wykonać swoją pracę, a on musiał to zaakceptować. Jeśli to będzie konieczne, może będziemy musieli wykonać zdjęcie rentgenowskie, dodała, patrząc na niego uważnie. Dobrze, odparł, starając się złapać oddech. Zrób to, co musisz. Wiem, że jesteś wystarczająco profesjonalna, by zająć się tym, co trzeba. W jej oczach dostrzegł pewność. Nie miała zamiaru go zawieść. Choć nie znał jej historii, wiedział, że jest kimś więcej niż tylko pielęgniarką cywilną. Wciąż nie potrafił uwierzyć w to, co odkrywał, ale nie miał siły walczyć. Czuł, że jego ból zmienia się w coś innego. Może to był strach? Może po prostu zaufanie? Proszę o chwilę, powiedziała, przygotowując sprzęt do badania. Przejdźmy do kolejnego etapu. Sterling zamknął oczy na chwilę, czując, jak jego ciało zmienia się w coś zupełnie innego. Ból był mniejszy, ale wciąż obecny. Gdzieś tam, głęboko w nim, poczuł, że zbliża się coś, co zmieni jego spojrzenie na wszystko. Sara była już gotowa. Wzięła głęboki oddech, patrząc na niego, jakby chciała upewnić się, że jest gotów, a potem podjęła decyzję.
Zaczynamy. Po chwili poczuł dźwięk urządzenia, które zaczęło przesuwać się po jego ciele. To był kolejny etap, ale nie wiedział, co przyniesie. Coś mu mówiło, że w tej chwili nie ma już powrotu. Cała ta sytuacja, ta kobieta, jej pewność, to wszystko stawało się częścią niego i już nic nie było takie samo. Proszę się nie martwić, powiedziała wciąż z tym spokojem w głosie. To tylko chwilowy dyskomfort. Sterling otworzył oczy, patrząc na jej twarz. W jego spojrzeniu pojawiła się akceptacja. Akceptacja tej sytuacji, tej kobiety, tej pomocy, której teraz potrzebował. I wtedy poczuł, jak coś w jego ciele się zmienia. Ból ustępował, a jego umysł zaczynał dostrzegać rzeczy, które wcześniej były dla niego nieosiągalne. Zrozumiał, że życie, w którym żył przez te wszystkie lata, właśnie się kończyło, właśnie zmieniało się na lepsze. Dziękuję, powiedział cicho, choć nie był pewien, czy to w ogóle ma sens. Sara spojrzała na niego i uśmiechnęła się, choć jej uśmiech nie był pełny. W jej oczach był spokój, ale także głęboka wiedza o tym, co przeżyła. Zawsze będę tu, żeby pomóc, powiedziała. To moja praca. Ale dla niego była kimś więcej niż tylko pielęgniarką. Była tym, kto zmienił jego perspektywę na życie i choć nie wiedział, co przyniesie przyszłość, wiedział jedno: jego życie zmieniło się na zawsze. Sterling siedział nieruchomo, pozwalając, by Sara przeprowadziła wszystkie niezbędne badania. Każdy ruch jej dłoni był precyzyjny, a mimo tego, że jego ciało nadal odczuwało ogromny ból, coś w nim zaczynało się zmieniać. Ból nie ustępował całkowicie, ale nie czuł już takiego paraliżującego strachu jak na początku. Było w tym coś ulotnego, jakby jego ciało i umysł powoli godziły się na pomoc, którą otrzymywał. Może to była ta cisza, którą Sara potrafiła wprowadzić wokół siebie? Może to była jej siła? Zrobimy to delikatnie, nie bój się, powiedziała, rozciągając materiał wokół jego ciała, gdy zaczynała przygotowywać go do kolejnych badań. Sterling nie odpowiedział, ale poczuł, jak jego serce bije wolniej, jakby atmosfera w pokoju stała się mniej napięta. Kiedy Sara skończyła, podniosła wzrok na niego. W jej oczach nie było już tej samej obojętności, którą zauważył na początku. Teraz widział coś więcej, zrozumienie. Zrozumienie, które wychodziło poza jej rolę jako pielęgniarki. Będziemy musieli czekać na wyniki badań, ale nie wydaje się, żeby było coś poważnego, powiedziała, starając się ukryć nieznaczne zmęczenie w głosie. W każdym razie trzeba będzie dać ci odpocząć. Sterling poczuł, jak jego ciało się relaksuje. Mimo że był wciąż pełen wątpliwości, coś w tej chwili w nim pękło. Może to było zaufanie, może to było poczucie, że w tej chwili nie musi być sam.
Dobrze, odpowiedział po chwili na tyle cicho, by nie zostało to odebrane jako znak słabości. Odpocznę, ale tylko przez chwilę. Mam batalion, który czeka. Muszę wrócić na nogi. Sara spojrzała na niego z nieznanym wyrazem twarzy. W jej oczach pojawiła się dziwna mieszanka smutku i determinacji. Nie będziesz mógł wrócić do służby tak szybko, pułkowniku, powiedziała spokojnie, ale z pewną stanowczością. Będziesz musiał dać sobie czas, żeby się wyleczyć. Sterling spojrzał na nią uważnie. W tej chwili poczuł, jakby to właśnie ona miała rację, chociaż nie chciał tego przyznać. Wiem, odpowiedział w końcu z lekką rezygnacją w głosie. Wiem, że nie mam wyboru. Nie mam, ale nie zamierzam siedzieć w tym szpitalu, czekając, aż ktoś zdecyduje, co ze mną zrobić. Sara nie odpowiedziała od razu. Patrzyła na niego, a potem delikatnie wyciągnęła rękę, by poprawić poduszkę na jego łóżku. Musisz odpocząć, pułkowniku, powiedziała spokojnie. Nie możesz kontrolować wszystkiego, ale możesz zadbać o siebie. Na tym etapie to wystarczy. Sterling zamknął oczy, ale poczuł się nieco lżej. Może nie mógł już kontrolować wszystkiego, ale miał pewność, że Sara nie opuści go w tej chwili. A to, co czuł, to coś, czego nigdy nie spodziewał się od kogoś, kogo wcześniej uważał za cywila. Zaczynał dostrzegać, jak niewiele rozumiał o ludziach, którzy pomagali mu w życiu. Dziękuję, powiedział cicho, patrząc na nią, gdy przysiadła obok. Sara skinęła głową, jej twarz była spokojna, ale można było dostrzec, jak wiele to dla niej znaczyło. To moja praca, pułkowniku, odpowiedziała. A teraz najważniejsze, musisz się zrelaksować. Sterling skinął głową, poczuł, że w tej chwili przynajmniej na moment wszystko staje się prostsze. Jego ból, choć wciąż obecny, stawał się mniej dokuczliwy. A ona, ta kobieta, która pomogła mu zrozumieć, że czasami trzeba zrezygnować z kontroli, była częścią tej zmiany. Wiesz co? Zaczął po chwili, patrząc na nią. Może masz rację. Może czasami trzeba odpuścić. Może czasami trzeba pozwolić, by ktoś inny zajął się tym, co w nas najtrudniejsze. Sara spojrzała na niego, ale nie odpowiedziała od razu. W jej oczach było coś, co mówiło, że rozumie jego słowa. Być może sama miała podobne doświadczenia. W tej chwili wiedział jedno, nie był już sam. Czasami tak jest, pułkowniku, odpowiedziała spokojnie, ale z uśmiechem, który miał w sobie coś więcej niż tylko uprzedzenie do sytuacji. Czasami musimy się poddać, by na nowo znaleźć siłę. Sterling zamknął oczy, czując, jak zmęczenie zaczyna przejmować kontrolę nad jego ciałem. Ból nie ustępował całkowicie, ale przynajmniej przestał dominować.
W jego umyśle, w tej ciszy szpitalnej sali pojawiły się obrazy z przeszłości, twarze, które znał, miejsca, które odwiedził i przede wszystkim ludzie, którzy go wspierali, gdy tego najbardziej potrzebował. Choć to była chwila wytchnienia, wiedział, że nie może tu zostać na długo. Czas wrócić do rzeczywistości. Sara siedząca obok niego zdawała się rozumieć, że potrzebuje przestrzeni, ale także dostrzegała, że zmienia się coś w jego spojrzeniu, coś, co dotyczyło nie tylko jego ciała, ale i umysłu. Zaczynał akceptować fakt, że nie zawsze musi być sam, że pomoc nie oznacza słabości. Być może to ona była kluczem do zrozumienia, że wojna nie kończy się tylko na polu bitwy. Pułkowniku, jeśli chcesz, mogę ci zapewnić dodatkowe badania, powiedziała, gdy jego oczy otworzyły się na chwilę. Ale proszę, nie przeciążaj się, musisz dać sobie czas. Sterling spojrzał na nią, widząc w jej coś więcej niż tylko pielęgniarkę. W tej chwili poczuł, że może jej zaufać, że jej obecność była dla niego czymś, czego nie potrafiłby znaleźć nigdzie indziej. Wiesz co? Powiedział, zerkając na nią, starając się ukryć swoje zmęczenie. Może masz rację. Może rzeczywiście czasami trzeba odpuścić, ale nie teraz, nie teraz, Sara. Raz. Jej spojrzenie zmiękło, jakby zrozumiała, że nie ma sensu go zmuszać do niczego. Zamiast tego po prostu usiadła obok, starając się nie narzucać. Jej obecność, cicha i pełna zrozumienia, była teraz dla niego wszystkim. W porządku, odpowiedziała spokojnie. Odpocznij teraz, pułkowniku, zajmę się resztą. Sterling zamknął oczy, pozwalając sobie na chwilę spokoju, którą tak długo odrzucał. Może w tej chwili, w tej cichej sali uda mu się wreszcie odpocząć. Może przez chwilę nie musiał walczyć. Może przez chwilę mógł być tylko człowiekiem, a nie wojownikiem. Czuł, jak powoli zstępuje na niego sen. I chociaż wciąż miał w sobie niepokój, był pewien, że nie będzie już musiał stawić czoła wszystkim demonom sam. Sara była tam gotowa pomóc. W tej chwili to wystarczało. Dzięki, Sara, szepnął, czując, jak sen zaczyna go pochłaniać. Sara uśmiechnęła się lekko, a potem opuściła pokój, zostawiając go w ciszy. Nie wiedział, ile czasu minęło, ale zanim zasnął, poczuł coś, czego nie czuł od lat. Spokój.